Dzień dobry Państwu, Łukasz Warzecha, zapraszam do lektury najnowszego wydania Tygodnika Do Rzeczy, tradycyjnie przypominając o możliwości kupienia prenumeraty cyfrowej naszego tygodnika, co da Państwu dostęp w pierwszej kolejności do elektronicznych wydań naszego pisma, no ale również dostęp do Do Rzeczy Plus, czyli tej części naszego internetowego serwisu, która jest zamknięta dla osób nieposiadających prenumeraty. A dzisiaj zaprezentuję Państwu dużo punktów z zawartości najnowszego wydania tygodnika, ponieważ ta zawartość jest tak bogata i jest w nim tyle bardzo ciekawych tekstów, że trudno mi było po prostu dokonać wyboru. A sam muszę powiedzieć, że z dużym zainteresowaniem zawsze własny nasz tygodnik też czytam. Tematem numeru jest chaos prawny, który spowodował rząd Donalda Tuska, nawet jeżeli uznać, że jest to kontynuacja problemów, które się pojawiły za poprzedniego rządu, czy przez ten poprzedni rząd zostały wygenerowane, no to dopiero działania rządu Donalda Tuska ten chaos naprawdę wywołały, a tutaj na pierwszym miejscu jawi nam się postać Adama Bodnara i właśnie o Adamie Bodnarze jest mój tekst, który Państwu polecam. Ten tekst jest też trochę formą osobistego rozliczenia z moją oceną byłego Rzecznika Praw Obywatelskich, ponieważ ta ocena trochę fluktuowała i przyznaję w tekście, że nieco się w niej myliłem, ale tu nie zdradzę Państwu, jak się myliłem, to muszą Państwo przeczytać. A drugi tekst w tym bloku to wywiad Cezarego Gmyza z Robertem Hernandem, zastępcą prokuratora krajowego, który odpowiada między innymi na pytanie, kto dzisiaj jest właściwie prokuratorem krajowym. Piotr Semka w swoim tekście pisze o kategorii więźnia politycznego, oczywiście w kontekście Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika, oraz o tym, jak zdaniem autora tekstu ludzi zamkniętych w więzieniu się dodatkowo niszczy poprzez różnego rodzaju żarty czy kpiny. Tutaj muszę powiedzieć, że ja z tą argumentacją Piotra Semki się nie zgadzam, jeżeli chodzi o to, czy mamy tu do czynienia z więźniami politycznymi, ale zaznaczam, że właśnie na tym polega siła naszego tygodnika, że w naszym piśmie spotykają się ludzie, którzy mają bardzo różne zapatrywania i oceny także dotyczące obecnej sytuacji. Więc tekst Piotra Semki polecam, bo warto się zapoznać też z innym punktem widzenia. Zuzanna Dąbrowska zrobiła bardzo interesujące podsumowanie tego, kto krytykuje Donalda Tuska po miesiącu rządzenia, kto jest zawiedziony jego stylem sprawowania władzy i jest to podsumowanie o tyle ciekawe, że ono uwzględnia nie tylko osoby w oczywisty sposób krytyczne wobec Donalda Tuska i nie mówimy tutaj o politykach z partii opozycyjnej, z największej partii opozycyjnej, bo to jest jasne, ale również uwzględnia osoby z drugiej strony, a także Zuzanna Dąbrowska wzięła pod uwagę krytykę, której stanowisko jest takie, że Donald Tusk robi wciąż za mało, a nie, że robi za dużo. Rafał Ziemkiewicz, zastanawiając się nad taką celebracją i robieniem świętego z Pawła Adamowicza, zamordowanego prezydenta Gdańska, stawia tezę, że po to potrzebne jest to uświęcenie Pawła Adamowicza, żeby ono mogło stanowić argument przy forsowaniu wprowadzenia do kodeksu karnego penalizacji mowy nienawiści. Sprawy, o której zresztą będziemy w kolejnych numerach Tygodnika do Rzeczy pisali. Polecam Państwu bardzo wywiad Ryszarda Gromadzkiego ze Sławomirem Skibą, liderem ruchu Nie Oddamy Miasta, który to ruch działa w Krakowie i w Krakowie walczy z wprowadzeniem strefy czystego transportu. A polecam ten wywiad dlatego, że to jest sprawa, można powiedzieć, lokalna, ale przecież dotycząca już w tej chwili bardzo wielu miast w Polsce i w wielu miastach takie ruchy powstają. Więc tym bardziej polecam Państwu tę rozmowę, bo być może w Państwa mieście taki ruch również powstał, być może Państwu też chcą zorganizować strefę czystego transportu, więc warto wywiad ze Sławomirem Skibą przeczytać, choćby po to, żeby zorientować się, jak jako zwykli obywatele, zwykli mieszkańcy miasta mogą Państwo wziąć udział w takim ruchu, który się będzie sprzeciwiał tego typu rozwiązaniom. Polecam również rozmowę Tomasza Kolanka z profesorem Grzegorzem Kucharczykiem, której tematem jest koncepcja Mitteleuropy. Tu przypominam, że Mitteleuropa pojawiła się jako tytuł słynnej książki niemieckiego politologa Friedricha Naumanna, opublikowanej w 1915 roku, a wiele osób twierdzi, że ta koncepcja stała się podstawą działań państwa niemieckiego, zwłaszcza po jego zjednoczeniu. Jan Fiedorczuk w swoim tekście wskazuje, jak gładko PiS wszedł w buty Platformy z roku 2015, stając się opozycją totalną i co to dla partii Jarosława Kaczyńskiego w przyszłości oznacza. A Paweł Chmielewski, który bardzo uważnie śledzi wydarzenia w Watykanie i działania papieża Franciszka, stawia w swoim tekście tezę, że Franciszek niejako oczekiwał na śmierć Benedykta XVI, a gdy ta nastąpiła, zaczął działać wreszcie tak, jak zawsze chciał działać i jakby chciał nadrobić ten, w cudzysłowie, stracony czas, kiedy jeszcze jego wielki poprzednik żył. Tu warto dodać, że ten tekst powstał na podstawie czy w oparciu o książkę autora tekstu, czyli właśnie Pawła Chmielewskiego, Pontyfikat kryzysu, którą wydało wydawnictwo Esprit. Jacek Przybylski pisze o nadchodzących wyborach prezydenckich w Stanach Zjednoczonych. Przypominam, że to już w tym listopadzie roku 2024 i o tym, że w wyścigu do republikańskiej nominacji zostało już tylko troje kandydatów. Polecam Państwu również tekst Teresy Stylińskiej o byłej już królowej Danii Małgorzacie, o tym, jak niezwykłą była osobą, o tym, dlaczego zdecydowała się abdykować i w ogóle jak szczególna jest duńska monarchia. My również za sprawą świetnego skądinąd serialu The Crown, zwykle myśląc o europejskiej monarchii, myślimy o tej wyjątkowej brytyjskiej, a okazuje się, że duńska monarchia jest najstarsza na kontynencie i jest też bardzo wyjątkowa. No i wreszcie polecam rozmowę Tomasza Cukiernika z rzecznikiem małych i średnich przedsiębiorców Adamem Abramowiczem, który mówi o koncepcji dobrowolnego ZUS-u, której sam jest wielkim promotorem, ale także o innych zagrożeniach, które w niedalekiej przyszłości czekają na przedsiębiorców, w tym o fatalnej ideologicznej koncepcji czy systemie ESG, czyli informowania o takich niewymiernych działaniach firm na rzecz środowiska czy mniejszości, który to system będzie wkrótce dla firm notowanych na giełdzie po prostu obowiązkowy. To wszystko w najnowszym numerze tygodnika Do Rzeczy, a także wiele innych bardzo ciekawych tekstów. Polecam Państwu całość, polecam prenumeratę cyfrową, polecam nasze teksty, polecam obserwowanie naszego portalu. Kłaniam się nisko, Łukasz Warzecha.